Natomiast jak chodzi o Woodstock, też ja tutaj jestem bardzo poruszona tym, że z jednej strony są czciciele Kryszny, a z drugiej strony pan Owsiak piwko zafunduje innym, którym czciciele Kryszny mają zakazane spożywanie alkoholu. Oni tam mają dodatki konopi indyjskich także w potrawach, więc jakby te konopie połączyć z alkoholem, to będzie <laughs> niebezpieczne. Więc niby to jest taka wstrzemięźliwość od alkoholu, ale w rzeczywistości to jest niebezpieczeństwo synergetycznego działania tych właśnie konopi, które mają tam dodatki, bo sama widziałam w tym Heidelbergu, a alkohol nie może być połączenie tego. W każdym razie ci ludzie mili, ładnie wyglądają, a ci, co się popiją piwka, kąpiel w błocie, pan Owsiak funduje kąpiel w błocie. I proszę ojca, proszę sobie wyobrazić, że jeden z czcicieli Kryszny argumentował, że ci, co w błocie się dobrze czują, to w poprzednim wcieleniu byli świnie i mają jeszcze takie skłonności do błota. Więc już jest właśnie argument, że to jest świnia, prawda, z poprzedniego wcielenia, bo w błocie się dobrze czuje. Czego ten głupek, który w tym błocie leży, nie zdaje sobie sprawy. Tak samo jeżeli transmituje to telewizja, powiedzmy, do Indii, no to logika będzie też taka, że właściwie no w błocie leżą. No normalnie pomyśleć, człowiek w błocie, w bajorze leży. No to coś go do tego błota pcha, czyli jakaś natura taka właśnie, no <laughs> jeszcze z poprzedniego wcielenia.
Czyli to, co tłumaczy się zabawą przez hinduistów, jest zupełnie inaczej rozumiane, interpretowane i ma inny obraz.
Oczywiście, to niby jest zabawa, ale komentarz z tego wychodzi inny, czego nie zdają sobie sprawy ci, którzy nawet w tej zabawie biorą udział.
Tak. Mhm. Siostro, czas biegnie dosyć szybko, zanim zaprosimy naszych, <laughs> no szkoda, niestety szkoda, naszych radiosłuchaczy. Życie mamy jedno i nie ma reinkarnacji, więc ten czas tutaj musimy dobrze wykorzystać.
Warto, żeby go nie przegrać.
Warto, żeby go nie przegrać. Póki co ta teczka jest zamknięta wciąż, siostro.
No <laughs> właśnie moja teczka, bo ja chciałabym tutaj w tej teczce jeszcze zwrócić uwagę na taki bardzo wielki podstęp, jaki szedł u nas przez ruch Maitri. Zdobyci byli ludzie na uczucia pomocy głodującym i Matce Teresie i tak dalej. Natomiast chcę właśnie powołać się na znaki. Ja stwierdzam, że jeżeli ktoś wybiera symbol dla swojej organizacji, no to musi dobrze przemyśleć. Jeżeli chodzi o ten znak, To jest znak, który ja widziałam w Adyar, kiedy na zjazd teozofów przyjechała pani z Poznania i dla mnie przywiozła prezent. I to właśnie jedna grupa teozofów miała ten znak. No a tutaj ludzie z ruchu Maitri sobie go przyswoili i argumentuje, że to jest znak Trójcy Świętej. Że tu skrzydła, że słońce i tak dalej. To jest w ogóle zafałszowanie oryginalnego znaczenia tego znaku. Po drugie, już w roku 80, 1980, kiedy wychodziła ich pierwsza gazetka, proszę bardzo, Kryszna jest zaprezentowany jako osoba do dialogu. Oczywiście w 80 roku jeszcze u nas w Polsce nikt nie wiedział, kto to jest Kryszna. Ale ja wiedziałam, bo ruch Kryszny znany był wcześniej. I to więc oczywiście ja chwytałam się tego znaku i tej postaci, że to nie jest absolutnie kojarzenie z Chrystusem, bo on tutaj tłumaczy, że to jest postać, która budzi radość, radość. I my też mamy, nasza religia jest religią radości. Ale postać Kryszny jest postacią bardzo negatywną, bo Kryszna jest, raz, że to jest osoba traktowana jako wcielenie Wisznu, a Wisznu to jest siła rozrodczości, siła płodności, urodzaju. Tak jak Baal. W Starym Testamencie czytamy o Baalu, prawda? I kontrast do Jahwe. Więc Wisznu jest wcielony w Kryszna. I właśnie w związku z tym w niektórych świątyniach Kryszny do dnia dzisiejszego jest nierząd świątynny, jako ten właśnie siła Wisznu, która się objawia. Więc ja tu bardzo się do tego przyczepiłam, co oczywiście mi bardzo zarzucili, <laughs> że ja się czepiam znaków, ale znak coś mówi. Chciałabym tu również, taki był Dzieci Indii. To było dziecko, które było z mojego ośrodka zdrowia. W 1981 roku napisane Gregorianum Rzym. I dowiaduję się, że to jest właśnie zbiórka na ośrodek matki doktor Haliny Koperskiej w Puri. Tymczasem doktor Halina Koperska była w Polsce. Stała w Polsce, rezydowała w Polsce, umarła w Polsce i w Puri ośrodka nie prowadziła. Więc takie pewne... Oczywiście, że
Czyli co za tym się kryło, siostro?
za tym się kryło zbiórka pieniędzy, bo doktor Koperska była gościem u mnie przez jakiś czas. Narobiła zdjęć rzeczywiście bardzo szokujących, biedy tamtejszej. I ja się z tą biedą oczywiście zmagałam, jak umiałam. I paczki dostawałam z Polski. Ale Fundusze, jakie by zbierane, no ja nic na ten temat nie wiem, żeby, a dzieci te były fotografowane i wstrząsane sumienie katolików. No i jak ja mówię, no dobrze, ale zbiórki, to dlaczego spory dzieci nie pokazujecie, tylko te dzieci, które są z Prakash Paliam, <laughs> z tego ośrodka. A mówię, no to wszystko jedno, jakie dzieci pokażemy, jak to wszystko jedno. Albo pomagamy im, albo nie pomagamy. Więc właśnie takie, i chciałabym tutaj, zwłaszcza to słowo Maitri jest słowem, no tutaj też jest ten postać, jest słowem bardzo kontrowersyjnym. Mianowicie, mam tutaj już wydruk, bo ktoś sobie może to sprawdzić w internecie. Słowo Maitri, od tego słowa Maitri pochodzi nazwa Maitreya, czyli pojęcie miłości, ale jako siły kosmicznej. Maitri, miłość, owszem, przyjaźń, miłość, ale jest to pojęcie jako siły. Na przykład słonecznik się odwraca do słońca, że Maitri działa, czyli ściąga tarczę słonecznika. Jeżeli jest okres ruju zwierząt, to też Maitri działa. Jeżeli jest przyjaźń między ludźmi, czyli taki sentyment do kogoś, no Maitri działa. No i na przykład jest związek gejów i lesbijek, też jest pod nazwą Maitri w Stanach Zjednoczonych. Więc słowo Maitri nie jest adekwatne do słowa caritas. Bo jeżeli mamy słowo caritas, to ja nie, jeżeli ja pomagałam trędowatym, to nie dlatego, że ja miałam tak ogromny sentyment do tego trądu, tylko po prostu rozum mi mówił, że to jest mój brat, Bóg jest naszym ojcem. I mimo, że smród tej ropy trądu odpychał, wcale nie było tu Maitri działania, tylko miłość ofiarna, miłość chrześcijańska, czyli caritas. I tych dwóch słów nie można mieszać, bo tu jest działanie przez rozum i wola. Ja skłaniam swoją wolę, żeby się tym człowiekiem zająć, mimo że wcale mnie tak nie ciągnie <laughs> ta osoba. Więc to jest
I też ta miłość chrześcijańska, która jest zaszczepiona w nas przez samego Boga, który miłuje człowieka, jest miłością ofiarną, pozwalającą przejść ponad.
właśnie miłość chrześcijańska jest ofiarna. Miłość ofiarna. A tu jest ta siła. I teraz jest właśnie jest to niebezpieczeństwo, że pojawia się Pan, który jest wcieleniem Maitri, tak się głosi. Ja tu dałam tylko wyjątki z pisma Share International Magazine. Można sobie w internecie odszukać po angielsku, bo w polskim języku będzie bardzo dużo nieuczciwości w informacji. W każdym razie w języku angielskim, jeżeli
Obok tego mężczyzny widzimy tak wiele, wiele symbolów. Widzimy również gwiazdę Dawida, widzimy krzyż.
to jest jego logo.
Czy to jest jego logo, czy to jest próba Próba powiązania tych wszystkich religii, symboli, które...
Tak, tak, to jest właśnie, to jest plan już ONZ-owski, plan, który w Stanach Zjednoczonych budują świątynię na bazie tego planu i Maitreya ma być autorytetem od wszystkich religii, żeby nie było konfliktu między religiami, tak argumentują. Żeby nie było konfliktu, to ktoś jeden musi być na czele wszystkich religii. W związku z tym w tej świątyni
Czyli ta siła, siostro, żebyśmy dobrze zrozumieli, czyli ta siła Maitreya, ona nagle jest ucieleśniona.
materializowana.
Czyli jest człowiek, który pojawia się i już jest nie tylko siła, ale on jest tą Maitreją.
Proszę ojca, w Indiach jest pojęcie materializacja energii, więc ta energia Maitri zmaterializowana w jego postaci. I to jest wiara dawno utrzymywana w Tybecie, że pojawi się Budda, który będzie ucieleśnieniem siły miłości i wprowadzi miłość powszechną w świecie. I właśnie do tej miłości nawiązują okultyści i głowa hierarchii okultystycznej nosi tytuł Maitreya. I w Tybecie w zasadzie nie znam tego ośrodka, tylko z literatury tym razem, że jest w Tybecie główne centrum okultystyczne i w związku z tym te okrągłe stoliki, te różne, prawda, ruszające talerzyki, to wszystko właśnie ten okrąg, to jest ta nieskończoność, jaką okultyści chwycili. Drugie, gwiazda Dawida i będzie 6 wejść do tej świątyni, którą się buduje na tym planie. I tu będzie składanie ofiar, tu oddanie się Bogu, tutaj świadomość rozwijana, tutaj będą przywódcy, raczej tu jest to dla przywódców, tutaj jest dla mądrość Salomona i tak dalej. Więc to można w internecie znaleźć wyjaśnienie. I oni napisali wielki znak. Powołują się do tego, co Jezus mówi, że pokaże się wielki znak, jak przyjdzie Syn Człowieczy.
Ten wielki znak pośrodku, ten wielki znak pośrodku, gdy dobrze się przyjrzeć, to przypomina swastykę.
To ma być ten wielki znak. Oni się... No jest swastyka, bo jest wiara w reinkarnację, jest podstawą nauki Maitrei. Ja może to <laughs> zostawię do wglądu, <laughs> wycinki z tego. I proszę Państwa, chciałabym, żeby ktoś sobie otworzył w internecie Budda przyszłości, bo w miejscu, gdzie Budda się urodził, Bodh Gaya, budowany jest posąg na 150 metrów. Zewnętrzna kształt tego budynku będzie posąg Buddy, ale wewnątrz będą kaplice Tam sala wykładowa, w restaurację i to ma być pozłocone, piękny park budowany dookoła, że kto spojrzy na ten posąg, to ogarnie ich miłość od razu. Tak ten posąg będzie oddziaływał swoim promieniowaniem.
Czyżby próba stworzenia nowej Mekki?
Tak, tak, tak.
Żeby wszyscy międzynarodowej.
Takiej międzynarodowej Maitrei. Właśnie, więc jest tak, Maitreya Bodhgaya, czyli posąg Maitreya, wcielenie Buddy miłości i żywy Maitreya jako no, przywódca ONZ-u, od wszystkich religii autorytet.
A czy ten nowy Maitreya zastanawia się, w co się wcieli po swojej śmierci?
No ten Maitreya, on się nie wcieli, bo on jest Bogiem. On deklaruje, proszę ojca, tam jest, ja nawet wyjęłam ten odcinek tam, że wszystkie religie czekają na niego, że Żydzi czekają na Mesjasza, że buddyści czekają na Buddę, że chrześcijanie na paruzję Chrystusa, Kryszniacy na Krysznę Kalkina.
I to będzie Mesjasz.
Imiona są różne, ale chodzi o tę samą osobę i to jest on. Zaspokoi oczekiwania wszystkich religii. Przynajmniej tak deklaruje. I ten w ogóle w języku angielskim tam jest bardzo dużo jego uwag, ale mam tutaj, mogę ojcu na przyszłość <laughs> skserować, proszę ojca, gazetkę. Filozofia, krótki przegląd, no i właśnie reinkarnacja jako podstawa. No i tutaj właśnie jego podstawowe punkty jako dowód, że to jest ten, na którego czekają wszystkie religie. No i tutaj właśnie to słowo Maitri, od razu mi się ten materializacja Maitri się kojarzy. I dziwne, że ja od roku 80 proponowałam, żeby zmienić nazwę. Nie da rady. Więc czyli komuś bardzo zależy na tej nazwie Maitri. Bo, więc teraz ja proponuję, bo jest na przykład w indyjskich tekstach starożytnych wedyjskie teksty kończą się Upaniszady. I jest również jeden Upaniszad, który ma tytuł Maitri. Więc to nie jest Ewangelia, to nie jest wspólnego z Ewangelią. I dlatego, dlaczego właśnie katolicy mają się pod takie hasło zrzeszać?